Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, kurki są w kurniku. Dzisiaj poruszymy dość ważny temat dotyczący, słuchajcie, tego, czy w ogóle i po co karmić kury parowanymi, gotowanymi ziemniakami, po co to robić i czy w ogóle warto to robić, bo też o tym nie rozmawialiśmy. Jeżeli ktoś nie widział odcinka o parowanych, gotowanych ziemniakach, to jak najbardziej zapraszam sobie sprawdzić, wtedy będziecie wiedzieli, ile podawać, jak podawać i tak dalej. Natomiast dzisiaj Wam powiem, czy w ogóle podawać. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście ogromna prośba o łapkę w górę i subskrypcję. Tu też trochę robię promocję takim lokalnym rolnikom, słuchajcie, osobom. Promocję na tej zasadzie, bo ja Wam zawsze proponuję, żebyście kupowali od małych jakichś rolników, żebyście kupowali od jakichś sąsiadów, ludzi, którzy mają jakieś tam ziemniaki właśnie raz, żeby ich wspomóc, a dwa, że właśnie dla Was, żebyście wiedzieli, że powiedzmy jest to podszyte mniejszą ilością chemii, natomiast i tak tego do końca nie jesteśmy w stanie wyeliminować. Moi drodzy, jeżeli chodzi o gotowane ziemniaki, to sprawa jest dość prosta. Przez wiele lat było to hodowane, było to uprawiane przez naszych przodków, czy przez nasze babcie, dziadków i tak dalej, więc po prostu my też się sugerujemy tym, żeby kury karmić gotowanymi ziemniakami. Ale czy w ogóle powinniśmy? Moi drodzy, jeżeli patrzymy na opłacalność, to nawet szczerze Wam powiem, że nie powinniśmy na to zwracać uwagi. Dlaczego? Dlatego, chyba że wyjątek jest, że mamy, słuchajcie, chów ekologiczny. Natomiast generalnie nie powinniśmy, ponieważ w większości przypadków po prostu to się nie sprawdza. Ziemniaki mają jakieś tam wartości generalnie odżywcze, natomiast w większości przypadków po prostu one tuczą kury, kury się przez to słabiej niosą i ten pokarm nie jest aż tak wartościowy, gdzie mogłyby kurki na przykład zjeść trochę zboża, trochę warzyw i wyszłoby im na lepsze niż jeść jakieś tam parowane ziemniaki. Oczywiście jeżeli będziemy to mieszać <clears throat> z innym rodzajem pokarmu, to wtedy, moi drodzy, jak najbardziej tak, natomiast generalnie no, jeżeli patrzymy na opłacalność, to średnio. Natomiast jeżeli jesteśmy takimi średnimi hodowcami i mamy tylko i wyłącznie dla siebie te kury, lub ewentualnie mamy tych kur trochę więcej, no ale jakoś nie żyjemy z tego, powiedzmy, no to wtedy jak najbardziej możemy karmić tymi gotowanymi, parowanymi ziemniakami. Wtedy oczywiście należy to mieszać ze zbożem, z warzywami. Nie polecam podawać częściej, tak jak już mówiłem, jak raz na 2-3 dni, nawet raz na 4 dni. Pamiętajcie o tym, żeby po jednym dniu, jeżeli kury nie zjedzą po prostu z karmidła, to wysprzątać, żeby te ziemniaki po prostu się nie popsuły. Też nie ma co, żeby później kurki takie popsute ziemniaki jadły, bo mogą się otruć, mogą wystąpić różne problemy, różne choroby, poczynając od biegunki, bo od tego się najczęściej zaczyna, jeżeli kura je coś niedobrego, coś, co już jest po prostu na przykład spleśniałe albo przeterminowane lub właśnie się popsuło. Jeżeli chodzi o rodzaje ziemniaków, to tu nie ma znaczenia, słuchajcie, wiem, że są sprzedawane ziemniaki opasowo od rolników po 50 groszy w workach po 30 kilo. Warto coś takiego zakupić faktycznie dla drobiu. Jeżeli macie swoją małą hodowlę, mówię tu do 100 paru kur najczęściej, Czy macie kur 10, 20 czy 50, to jak najbardziej również możecie sobie takie ziemniaki kupić. Na pewno zaoszczędzicie, słuchajcie, też wiem, że dużo hodowców, dużo ludzi tak robi właśnie po to, żeby trochę zaoszczędzić na pokarmie, no bo wiadomo, że po prostu te ziemniaki będą tańsze i kury przez to też będą bardziej najedzone, natomiast to jest trochę złudne, słuchajcie, bo wtedy wszystkie wartości odżywcze u kur też nie są zaspokojone. Natomiast raz na 4 dni można podawać. To już Wam mówię od razu, że można. Pamiętajcie, żeby kury też miały zawsze wodę. No i teraz oczywiście te ziemniaki wstawiamy do środka, słuchajcie, do kurnika. My takie ziemniaki gotujemy, mamy takie duże gary, najczęściej gotujemy na kuchni kaflowej. Oczywiście można tam dodać pszenicy, można dodać warzyw i tak dalej, to wszystko zmieszać. Pamiętajcie, żeby to wystygło, nie dawajcie takich gorących dla drobiu, ponieważ kury się potem raz, że będą gorzej czuły, a dwa, że się po prostu poparzą, także nie warto tego robić. To, co jeszcze mogę Wam powiedzieć a propos tych ziemniaków, to na rynku jest tego bardzo dużo. Zwracajcie uwagę, słuchajcie, też w jakiś sposób na cenę, ale też na jakość. Nie sugerujcie się, że ten ziemniak tak pięknie wygląda, bo najczęściej wtedy może być właśnie pokryty dużą ilością chemii. Natomiast jeżeli będzie jak najbardziej, słuchajcie, w workach popakowany po 30 kg i zobaczycie, że faktycznie jest godny uwagi, to warto takie ziemniaki zakupić. Warto kupować teraz, słuchajcie, nie czekać do stycznia, lutego, ponieważ potem po prostu te ceny będą dużo wyższe. Jak sami dobrze wiecie, raczej na zimę po prostu te ceny w ogóle warzyw wywindują do góry. Nie ma znaczenia, słuchajcie, rasa kur, wszystkie kury możemy karmić ziemniakami. Jeżeli chodzi o formę podania, to możemy podawać same parowane ziemniaki, czego nie polecam, lepiej mieszać z innymi rodzajami pokarmu. Możemy podawać oczywiście do karmidła, do korytka. Najczęściej właśnie są takie koryta preferowane, nie jakieś tam karmidła plastikowe, no bo to się że gorzej sprawdza akurat do tego. Takie karmidła, słuchajcie, plastikowe głównie są przystosowane dla po prostu paszy pełnoporcjowej, jeżeli producenci je robią, a nie właśnie dla jakichś tam gotowanych potraw dla drobiu. Co jeszcze ważnego? Bardzo ważna rzecz, słuchajcie, jeżeli chodzi o te gotowane ziemniaki, żeby też kurkom trochę czasami po prostu je pokroić albo na kawałki, niekoniecznie dawać takie całe duże, to jest też bardzo ważne. Potem je zagnieść. My tu mamy taką specjalną, a to Wam nie pokażę, bo chyba została wyniesiona, ale widzieliście na pewno na niejednym nagraniu, zapomniałem, jak to się nazywa, ale coś takiego, słuchajcie, taki tłuczek jakby. Taki tłuczek właśnie do gniecenia tych wszystkich tam ziemniaków, kartofli, potem to przykrywamy oczywiście, to tam już sobie musi wystygnąć i potem podajemy dla kur. Co mogę Wam powiedzieć takiego jeszcze najważniejszego, co może Wam się przydać? Z tych wszystkich, słuchajcie, informacji, które dzisiaj uzyskaliście, to są podstawy, jeżeli chodzi o ziemniaki dla kur. Także myślę, że jeżeli się będziecie do tego stosować, to na pewno wszystko będzie dobrze.
Natomiast jeżeli patrzymy tylko i wyłącznie na opłacalność, no to wtedy musimy mieć co najmniej te 500 tysiąc kur i polecam wtedy oczywiście karmić kury paszą pełnoporcjową i to jeszcze dobrą cenę wynegocjować. Ale generalnie raczej wy tak do tego nie podchodzicie, tylko karmicie kury parowanymi ziemniakami, dlatego mówię, jak to robić poprawnie. Więc nie ma znaczenia, słuchajcie, rasa kury, którą karmimy, nie ma znaczenia, jaka to jest odmiana tego ziemniaka. Po prostu grunt, żeby był on w miarę świeży, żeby nie był on jakiś tam popsuty, jakiś tam rdzawy i tak dalej. Podsumowując dzisiejszy odcinek, słuchajcie, ziemniaki ogólnie jako pokarm to jest takie urozmaicenie, warto podawać, natomiast nie przesadzać. No i możecie zauważyć taką tendencję, że jeżeli będziecie podawali bardzo dużo parowanych ziemniaków, to kury mogą się po pierwsze słabiej nieść, a po drugie będą takie ospałe i na jakiś czas, jak później przestaniecie, to będą wręcz za bardzo energiczne, bo po prostu ta ospałość im minie i będą zbyt energiczne, co też źle wpływa trochę na drób. Jeżeli mi nie wierzycie, no to możecie sobie oczywiście to wszystko sprawdzić i zweryfikować, że tak to wygląda. Tak jak zawsze na filmie mówię Wam tylko te informacje, które u mnie się sprawdzają, które są praktycznie no faktami. Nie są to żadne teorie, słuchajcie, z książek, tylko po prostu jest to wszystko poparte faktami. Gdybyście oczywiście mieli jakieś pytanka, coś by się pojawiło, to śmiało piszcie w komentarzu. Dajcie znać, co myślicie, jakie macie zdanie, czy może u Was to wygląda inaczej, czy karmicie, ile karmicie, z czym mieszacie, co podajecie. <clears throat> No i oczywiście, jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam do odcinka, w którym już mówiłem o parowanych, gotowanych ziemniakach, jak podawać i tak dalej. To też widziałem, że sporo Was oglądało, więc myślę, że jakieś zainteresowanie było. Na dzisiaj to tyle. Prośba o łapeczkę w górę i subskrypcję i widzimy się, moi drodzy, w kolejnym odcinku już. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.